Regaty wpisują się bardzo fajnie, nie tylko w Dni Mrągowa, ale w ogóle w Mrągowo i nasze najpiękniejsze jezioro Czos. Bo proszę Państwa, to już dzisiaj była trzecia edycja o Grand Prix Mrągowa i tak jest rokrocznie, od kilku lat przyjeżdżają łodzie z całej Polski. No troszkę może za dużo wiało, ale tym bardziej było atrakcyjnie dla żeglarzy, bo jak jest flauta, to też nie jest dobrze. W ubiegłym roku, czyli za 2016 rok, Grand Prix Mrągowa zdobyło pierwsze miejsce w kraju.
To były bardzo fajne regaty, słuchajcie, przy świetnych warunkach wiatrowych. Pogoda dała się nam naprawdę tutaj we znaki, pokazała swój lwi pazur i wymagała od żeglarzy naprawdę dzisiaj dużych umiejętności, koordynacji i odwagi. Odbyło się 5 wyścigów, 3 wyścigi krótkie na trasie Trójkąt Śledź oraz 2 wyścigi długodystansowe.
W pewnym momencie po prostu brakowało sił. Jeden wielki szkwał powodował to, że brak treningu i ręce odmawiały posłuszeństwa, także było dosyć, dosyć mocno.
Było bardzo trudno, ponieważ warunki atmosferyczne były dzisiaj trudne, więc mieliśmy też spore utrudnienia, a jesteśmy tutaj już drugi rok i staramy się uczestniczyć praktycznie we wszystkich regatach, o ile tylko możemy. Natomiast konkurencja była jak zawsze bardzo dobra, no ale w tym roku też się udało.
Chcieliśmy pokazać dorobek naszych mieszkańców, począwszy od dzieci, młodzież i dorosłych. I właśnie jest zbitka olbrzymia ilość imprez, bo i MTB, taka mieszanka, dwudziestolecie, jubileusz Maślanki Mrągowskiej, którą wszyscy znamy i lubimy.
Możemy powiedzieć, że wśród maślanek polskich jest liderem. Producentów maślanki jest kilkanaście zakładów, natomiast pod względem jakościowym jest to lider wśród maślanek. Jest to doskonały produkt, bo o tym świadczy skala sprzedaży. 20 lat temu była to sprzedaż 50 tysięcy dziennie. Dzisiaj w okresie letnim jest to sprzedawane 400 tysięcy litrów. Te cyfry mówią o popularności produktu i jego jakości.